W jednym z poprzednich odcinków prezentowałem kuchenkę turystyczną Samotny Wilk Tuba, która ze względu na swoją konstrukcję jest świetnym pojemnikiem na E D C. Tym razem chciałbym zaproponować wszystkim chętnym wzięcie udziału w konkursie na skomponowanie składników ekwipunku dźwiganego codziennie. Dla ułatwienia dodam, że składniki powinny mieścić się w takiej oto przestrzeni. To tekturowa tuba, jaka pozostaje po zużyciu papieru toaletowego. Warunkiem wzięcia udziału jest dobranie takich składników, które zmieszczą się w tubie. Następnie wysłanie zdjęcia z rozłożonymi komponentami na Facebooka Survival Kettle wraz z odpowiednim opisem. Tak to może przykładowo wyglądać. Dla tych, którzy nie posiadają konta na Facebooku, istnieje możliwość wysłania zgłoszenia ze zdjęciem i opisem na maila info małpa survivalkettle kropka p l. Do rozlosowania mam trzy nagrody kuchenki Samotny Wilk Tuba. Zwycięzcy zostaną wyłonieni w trzech kategoriach. Pierwsza, najwięcej lajków oddanych pod swoją propozycją na Facebooku Survival Kettla. Druga, uniwersalność. Oceni to grono jurorów zajmujących się survivalem i bushcraftem. Trzecia, fajność. Tutaj zwycięzcę wyłonię osobiście. Liczę na zaskoczenie mnie składnikami, o ile nie będzie to trotyl, lont i zapalnik. Konkurs potrwa półtora miesiąca i ostateczną datę zakończenia oraz warunki, regulamin i odpowiednie linki podaję w opisie filmu. Zapraszam do wzięcia udziału oraz subskrybowania kanału. Czekam również na komentarze i pomysły. Aktywni użytkownicy mogą liczyć na nagrody.